Szalony dom, seria 19. Chyba wreszcie się budzi, bo już poranek. Niom, niom. O, siema! Obiecaliście, że przyszliście? To przyszliście. No tak. Przyszliśmy. Słyszeliśmy od pana dyrektora, doktora, przepraszam, że za chwilę będziesz miała USG. Nie, no znowu! Tak, znowu. <clears throat> USG, nie żadna tomografia, ani żaden wenflon. No wenflonów to mi już wystarczy. <clears throat> No wiem. No to za chwilę będziesz musiała to wziąć. Albo teraz musisz wziąć. No dobra. Dzień dobry, pani musi iść na wenflon. Fu, fu, fu. Na jaki wenflon? Na ten, na USG. No naprawdę akurat teraz? Tak, teraz. Trzeba. No to proszę za mną. O matko, ja nie lubię USG, bo zimny żel jest. Chodź. Ile? O, już jesteśmy. O morze, jaka wielka maść. No tak, to jest krem. No to trzeba tu się położyć. O, połóż tu. Okej. Au. No i musimy ci ukierować. Poczekaj, tylko otworzę ten maść. Oki. Okej. Gotowe. Już nałożyłam maść. Teraz mogę kierować. O matko, jakie zimne! A, zimne! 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 5 minut później. Koniec. Może pani wstać. Ej, proszę pani. Proszę pani. Proszę pani! <clears throat> Słyszy pani mnie? O matko, o matko. Straciła przytomność! O matko, jaki zimny ten żel! Aż straciła przytomność! Szybko, kroplówka, kroplówka! No już daję! O matko. Straszne, straszne. Tu jest kroplowa! Dobra, pij, pij, pij! Kurde, nic nie pomogło! Szybko! <clears throat> Ogrzać ją! Ogrzać, ogrzać!
Jakiś na przykład koc. O, o, tutaj, tutaj. O, musi się najpierw rozgrzać. Może wróci jej przytomność. No chyba tak. Czy pan w ogóle wie, co to jest lekarz? No tak, bo sam jestem lekarzem. Ale no taki zimny krem mojej kochanej Marciuni dawać! No chyba pan ma rację. No i 10 minut później. O matko, co się stało? O matko, Marta! O, matko, jak ja się bałem! No co się stało? Pani straciła przytomność! O matko! Boję się! Do widzenia! Ale pani jeszcze nie dałem zdjęć. Nie pora na jakieś głupie zdjęcia. Do widzenia. Do widzenia. O, moje łóżko. Okej. Kurde, głodna jestem. No to zjem sobie mój rosołek. On jest tutaj. Okej, to ja idę zobaczyć na automat z przysmakami. Może dzisiaj będzie. Kurde, nie ma. A jestem głodny. Muszę kogoś zapytać, dlaczego cały czas nie ma w tym głupim automacie niczego. Przepraszam bardzo. Tak? To mogę pomóc? Chodzi o to, że dlaczego zawsze w tym automacie, o tutaj, nie ma jedzenia? Dlatego, że dostawca jest chory. O matko, a kurde, ja jestem głodny. No to proszę skorzystać z zamrażarnika. <gasps> Jak fajny. Otwórz się, otwórz się. <gasps> Papryka! O matko, wyrysowałam jakiegoś kuca głupiego. Gdzie jest papryka? Papryczka. Gdzie jest papryczka? O, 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 o. O matko, kurde, jakąś tą szczotkę wyrysowałam. Ale tam jest jedzenie. Kurde, nie dosięgnę tam. Ale jaki fajny plac zabaw. O kurde, nie rusza się koło diabelskie. Na, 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 na. Jestem sobie harcerzem, harcerzem, harcerzem. Już. Znowu nic nie było w automacie, bo dostawca jest chory. Kurde. Ach, szkoda. No to ja zjem sobie torcik. Niam, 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 niam. Pycha! Niam. Zabaweczki. Jej, bawię się w zabawka. Nie ruszaj! Prawda. A jakie fajne. O kurczę.
Cały czas jestem głodny. Nawet ten torcik mi nie pomógł. Tam jest taki fajny sklepik. La, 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 la. No, jaki fajny sklepik. O, masz! Ale fajne! O, kalafior! <gasps> Hamburger. Wezmę sobie. Darmo? Darmo, je! Zobaczcie, mamy hamburgera za darmo, lepsze żarełko. Niam, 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 niam. Pycha. Masz się czym cieszyć. Niam, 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 niam. Pysza. Niam, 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 niam. Zjadłem. No nareszcie nie jestem głodny. Zabawki. No kurczę. A ten ludzik tu tak będzie stał? Nie. Nie będzie stał. Okej. Okej. To teraz pytanie, co będziemy robić? Nie wiem. Przepraszam bardzo, ale tu jest mały dzidziuś po badaniu dokrwinnym mózgu. I proszę być cicho. Dobrze, dobrze. Położymy go. Jestem malusi. O, jaki malutki. Jaki słodziak. Dobrze, więc proszę być cicho, bo musi się spokojnie i łagodnie obudzić. Dobrze. Pam, pam, pam. My jesteśmy harcerze, harcerze, harcerze. Nie śpiewaj tej piosenki, bo mnie wnerwiasz. No, ale nie mam nic do roboty. Siedzieć w tym nudnym szpitalu i śpiewać. <gasps> Tiktaki! Jakie fajne! Czemu mi nie mówiłaś, że to są takie fajne tiktaki? Pysza! O matko! Mój brzuch! Jezu! Mój brzuch strasznie jest pobolały. No, bo... O, jaki fajna dwójka! Chciałabym mieć taki dom z tą dwójką. Jak chcesz, to mogę ci dobudować, ale jestem chora. Nie, sam sobie dobuduję.
Chyba. Dokończę swojego hamburgera, którego tutaj wywaliłem. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Ale pyszne. O matko, ale jestem zmęczony. Spać mi się chce. No to się połóż na tym długim łóżku. Nie chcę, bo on śmierdzi ludźmi. Jeszcze się zarażę od wysypki. Boję się. No, po prostu się boję. Okej, to ja teraz pójdę do czego ja... O, na przykład na kalendarz. Chcę zobaczyć, który to dzień. Dziś jest wtorek. No tak, ale chcę zobaczyć, jakie mają fajne kalendarze.
Magda, nie nagrywaj długich filmów.
Dobra. No, no, no. O, jaki fajny kalendarz. No, dziś jest. Kurde, nie widać, który jest dziś dzień. Ale jak Marta mówiła, dziś jest wtorek. O, jaki fajny ten. Drzwi. Dobra, ja już idę. Nic nie było ciekawego w tych głupich kalendarzach. Nie mów tak, bo kalendarze pomagają w czasie. Zegarki pomagają w czasie. Dzień dobry. Dzień dobry. O, właśnie chcieliśmy się zapytać, kto tutaj nam wyrzucił zepsutego i już w ogóle ze śliną hamburgera? No nie, to jest jakieś nieporozumienie, to nie ja. To on! Widziałam! O, jak ja pana zaraz ukatrupię! Aaaa! O matko, matko! O matko! Jak strasznie było. Tam było strasznie. O matko, nudzi mi się. Poglądam sobie książkę. O matko, jaka wariacka biblioteka. O, jaka fajna książka. Jaka fajna. Przeczytam sobie ją. Otworzę ją. Kurczę. Nie mogę ją otworzyć. O, gotowe. Ciekawa historia. O kurde, tu jest historia szpitala, jaka fajna. Tatuś. Ja też chcę to pooglądać.
I ja też! Chłopcy się czymś zajmie. Teraz mogę sobie pospać. Wezmę spać. Marta poszła spać. To my już idziemy. Pa, słonko. Kochanie. Pa. Ciąg dalszy nastąpi.